Cześć, witam Was na moim kanale w kolejnym filmiku, w kolejnych premierach, przedostatnich premierach dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czy Wy to rozumiecie? Ten filmik jest troszkę później niż zazwyczaj, ponieważ targi troszkę pokrzyżowały mi nagraniowe plan-, plany, ale lepiej późno niż wcale i dobrze, że mamy go. Y, mamy bardzo fajne premiery, które mnie mega zaintrygowały. Mam nadzieję, że Wam też się spodobają i może nie będę tutaj dłużej przedłużać i zaczniemy od pierwszej. A pierwsza jest to książka od królowej romansu Elle Kennedy. Słuchajcie, ja przeczytałam wszystkie jej książki, które napisała samodzielnie. Mam jedną zaległą, którą napisała w duecie, a ta jest drugą częścią serii, która też jest powiązana z serią Off Campus. Znaczy, wiadomo, to jest książka o innej, o innych bohaterach, więc jak najbardziej, jeżeli macie ochotę, możecie ją przeczytać, ale polecam Wam zacząć od początku. Mamy tutaj bohaterkę, która ma bardzo dużo roboty w życiu i ma bardzo mało czasu dla siebie, ponieważ ma dwa etaty, jest cheerleaderką i przygotowuje się do turnieju i nagle koło niej wprowadza się bardzo hałaśliwy nowy sąsiad, który jest hokeistą, który bardzo lubi zabawy cielesne z jej koleżankami z drużyny i po prostu jest nieznośny. Na dodatek nasza główna bohaterka Dixon, ponieważ ta książka ma tytuł Zasady Dixon, nie wiem, czy o tym powiedziałam, a swoją premierę ma czwartego listopada. Dixon również ma byłego chłopaka, który nie chce jej dać odetchnąć, który cały czas ją nachodzi i chce namówić ją, żeby wrócili do siebie. I pewnego moment, w pewnym momencie właśnie do jej sąsiada również przychodzi jego była, a on, żeby jakoś się jej pozbyć, postanawia powiedzieć, że ma nową dziewczynę i nią jest właśnie jego sąsiadka. I jak możecie domyśleć, tam, y, coś będzie więcej niż tylko udawany związek, ale ja uwielbiam osobiście ten motyw. Bardzo mi się podoba. Ja wiem, że to jest, wiecie, realnie to nie ma d-, nic związ-, związanego z taką rzeczywistością, ale można sobie pomyśleć, można sobie poczytać, a tym bardziej zawsze przy książkach Elle Kennedy jest dużo śmiechu i można się przy nich rozluźnić. Kolejna książka już troszkę jest, jeżeli chodzi o sam klimat, bardziej mroczna, ponieważ mamy tu Slewfoot, czyli opowieść o mi-, y, wiedźmie, która ma swoją premierę dwunastego listopada. W ogóle dwunastego i dwudziestego szóstego listopada to są dni w, w listopadzie, gdzie jest najwięcej premier, więc możecie zapisać jak najbardziej te daty, ponieważ będzie bardzo dużo książek. E, I mamy tutaj historię bardzo mroczną, ponieważ jest to opowieść o pewnej kobiecie, która ma jakiś związek z takim bardzo mistycznym stworzeniem, bardzo groźnym stworzeniem. W ogóle czytając ten opis czuję się taką mgłę, czuję się jesień, ciemną leś, jesień, która nie jest jeszcze do końca taka zimowa, ale nie jest już ta wczesnojesienna, jeżeli wiecie, o co mi tutaj chodzi. I mamy tu informację właśnie, że ta kobieta, która jest wdową, ona nawiązuje nić z tym demonem, z tym diabłem. I mamy tutaj taką, taką jedną, em, jedno zdanie, które naprawdę wchodzi w myśl. Nie bój się diabła, którego znasz, bój się tego, który zna ciebie. Mocne, zwłaszcza że mamy tutaj nową Anglię w roku tysiąc sześćset sześćdziesiątym szóstym i właśnie takie, wiecie, no wtedy jednak człowiek inaczej patrzył na te wszystkie wierzenia i mam nadzieję, że ta książka trochę nam to przybliży, zwłaszcza że czytając ten opis, przeczytajcie sobie go, ja Wam bardzo polecam, naprawdę można dostać gęsiej skórki. Teraz pora na chyba największą premierę tego miesiąca, czyli Pochowaj nasze kości w ziemi o północy od Wi Schwab. Słuchajcie, opis tej książki, ja wiem, że mówię, że te opisy są genialne, ale naprawdę ktoś, go, kto go zrobił, wie, co robi. Mamy tutaj tak jakby trzy, trzy perspektywy, które mają swoje takie ala tytuły, czyli mamy ta opowieść jest o głodzie, czyli Santa Domingo de la Calzada, przepraszam, jak źle powiedziałam, ale ja nie znam w ogóle, w tysiąc pięćset trzydziestym drugim roku opowieść o dziewczynie, która wie, że jej największą zaletą jest uroda, jest wykorzystywana przez mężczyzn, nie może spełnić swoich marzeń i pewnego razu jakiś nieznajomy coś proponuje innego, żeby zmienić jej jedyną drogę i żeby miała inne możliwości. I ona obiecuje sobie, że nigdy nie będzie żałowała swojej decyzji. Następnie mamy ta opowieść jest od miłości, czyli rok tysiąc osiemset dwudziesty siódmy i Londyn. Mamy tutaj dziewczynę, która mieszka w domu na odludziu i nagle dochodzi w jej życiu do jakiegoś kontaktu, który jest zakazany, dlatego jest ona wysłana gdzie indziej, żeby ten kontakt urwać i ona jest bardzo stęskniona i nagle składa jakąś obietnicę u pięknej wdowy i to zmienia jej życie. Nie wiem, czy dobrze to zrozumiałam. I trzecia część, czyli ta opowieść jest o gniewie, tak naprawdę lata współczesne, dwa tysiące dziewiętnasty rok i Boston. Mamy tutaj Alice, która przeprowadziła się do Bostonu na drugi koniec świata od jej normalnego mieszkania, ponieważ chce zmazać swoją przeszłość i chce rozpocząć nowe życie. No i jednak wydarzy, wydarzy, wydarzy się coś, co burzy jej tożsamość i zaczyna poszukiwać coś i jednocześnie się zemścić. Brzmi to genialnie. Mam tu też dopisek świetny. Ta opowieść jest o życiu, o tym, jak się kończy i jak się zaczyna. I jak zaczyna. Więc naprawdę, no to świetnie brzmi. Jestem bardzo ciekawa. Nie mogę się doczekać. Słyszałam, że w ogóle ta książka będzie genialnie wydana. Nie, nie mogę nic powiedzieć więcej, ale czekajcie, bo to już niedługo. Następna książka, która również ma premierę dwunastego listopada, czyli Dziki Mroczny Brzeg. Słuchajcie, ta książka trochę mi idzie vibe'em. Em, taką książkę, co coś tam rzeka, jak to było? Z serii butikowej była sobie rzeka. Czyli mamy tutaj historię, mamy tutaj jedną z wysp, która jest położona niedaleko Arktantydy. I słuchajcie, pewnego dnia na brzeg jest wyrzucona kobieta. A na tej Arktantydzie Jest jedna rodzina, która pilnuje banku nasion, czyli miejsca, gdzie są wszystkie albo większość nasion świata. Gdyby wydarzyła się jakaś katastrofa, to oni właśnie mają pomóc narodzić się wszystkim roślinom. Dzięki temu po prostu ludzkość może przetrwać. I mimo tego, że jest tam tylko jedna rodzina, okazuje się, że jednak to nie wygląda tak kolorowo, jak powinno wyglądać. Kobieta zaczyna zyskiwać zaufanie tej rodziny, zaczyna się dowiadywać, kim jest i co się dzieje na tej wyspie. Brzmi świetnie. Brzmi świetnie. Mi Była sobie rzeka bardzo się podobała, więc jestem jak najbardziej ciekawa, czy to jest równie fajna książka. Słyszałam, że naprawdę jest bardzo dobra. W listopadzie mamy też trochę kontynuacji, czyli Zrodzona z krwi popiołu. To jest kolejny tom, czwarty już, Jennifer L. Armentrout. Armentrout, wybaczcie. I wiem, że bardzo dużo osób czeka na to. TikTok jest zalany informacją o tej książce. Oraz wydanie specjalne Schronisko, które zostało zapomniane od Sławka Gortycha. To jest książka, która została wydana, ale tym razem będzie wydana w wydaniu specjalnym i ja na przykład nie kupowałam specjalnie poprzedniego, tego normalnego wydania, bo czekałam właśnie na to specjalne i w końcu jest. Dość długo na to czekaliśmy, ale jeszcze do tego możecie kupić taki specjalny boks, jeżeli jesteście mega fanami, więc też fajna opcja. Następna książka to nowość od Szczepana Twardocha, Zimne Wybrzeża, również premiera dwunastego listopada. Słuchajcie, opis brzmi świetnie. Mamy tutaj polską ekspedycję, polską stację znajdującą się w obszarze podbiegunowym, do której przyjeżdża młody Amerykanin John Smith. I może to by się wydało banalne, bo imię i nazwisko tego przybysza jest banalne, ale po pewnym czasie ginie jeden z członków tej grupy, która jest w tym miejscu. I ginie on poprzez zaatakowanie, poprzez, no po prostu zaatakował go niedźwiedź i okazuje się, że w ogóle się nie broni. Po prostu niedźwiedź go zabił bez problemu, a John Smith się dziwi, no bo osoby, które są w takim miejscu, nie są takimi zwykłymi ludźmi z ulicy. Są to osoby wyszkolone, które przeszły bardzo dużo szkoleń i są dość dobrze przygotowane fizycznie, więc zaczyna szperać i próbować odgadnąć, odkryć, co się tak naprawdę wydarzyło. Znajduje jakieś powiązanie z jakąś grupą ludzi, Ojcowie Grzesznicy się nazywa, która jest związana z pobliską wioską i powiem Wam, że naprawdę brzmi to bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Mamy również autobiografię Daliśmy radę chłopaku, czyli książka od autora, autora też i aktora, którego chyba każdy z Was zna, czyli Antoniego Hopkinsa. Na pewno znacie tą osobę, jest to postać, która jest, no, można powiedzieć, ikoną filmu i która ma bardzo ciekawe życie. Jeżeli kiedykolwiek coś o tym wiedzieliście, to polecam. A jak nie wiedzieliście, to tym bardziej polecam. Ja słyszałam troszkę o jego życiu, ale nie będę Wam mówiła, bo tutaj jest bardzo długi opis. Wydaje mi się, że jeżeli ktoś jest zainteresowany, to po prostu Przeczyta tę książkę, a tytuł pozycji to Daliśmy radę chłopaku. Kolejna pozycja jest książką, mam nadzieję, taką, na którą ja czekałam od bardzo długiego czasu. Już ją zamówiłam i to są Niebezpieczne dziewczęta. Słuchajcie, to jest opowieść o dziewczynie, która ma moc. Ja wiem, ja uwielbiam czasami takie książki. Ma moc, wyjątkową moc, ponieważ potrafi tworzyć trujące kwiaty. Ta książka w ogóle ma klimat troszkę gotycki, tajemniczy i dziewczyna w związku z tym, że jest traktowana jako zagrożenie, zostaje wysłana do takiej szkoły, gdzie są również osoby, które mają wyjątkowe, czasami trochę niebezpieczne zdolności. Ona się bardzo z tego cieszy, że w końcu nie będzie wytykana palcami, nie będą wszyscy się jej bać, po prostu będzie mogła poczuć się bezpiecznie wśród swoich. Niestety okazuje się, że w tym miejscu są również jakieś, wiecie, spiski, e, jakieś zdrady, jakieś konspiry i to wszystko, to wszystko powoduje to, że ona staje się na celowniku, ponieważ okazuje się, że jest jedną z najniebezpieczniejszych osób, które ma jakieś dary. E, bardzo fajnie to brzmi i nawet jest tu mm, w ogóle fajna informacja, że ta powieść to jest powieść młodzieżowa, która balansuje między gotycką baśnią, thrillerem i subtelnym romansem. E, I przenosi czytelnika w świat, w którym granica między przyjaźnią a rywalizacją, zaufaniem a zdradą jest cienka jak ostrze noża. Ja lubię takie fajne e, ogólnie zdanie, dlatego Wam też czytam, ale ta książka naprawdę mnie bardzo ciekawi. Ma piękną okładkę, tutaj gdzieś widzicie, dlatego tym bardziej, no ja już ją zamówiłam i czekam. Mam nadzieję, że będę miała chwilę, żeby ją przeczytać, bo w ogóle nie wiem, czy to nie jest pierwszy tom, a ja nie chciałam zaczynać kolejnej serii. Pewnie jest, jak znam życie, ale chyba mimo tego zarwę ze swoim sumieniem i swoim przyrzeczeniem po prostu ją przeczytam, bo czekałam na nią. Widziałam ją gdzieś na zagranicznym TikToku i bardzo mnie zaciekawiła od początku. Następna pozycja to jest Rozpadliśmy się, byliśmy łgarzami. Od autorki byliśmy, byliśmy łgarzami, ale wydaje mi się, że to nie jest w ogóle powiązane z tą serią. Mamy tutaj bardzo podobny motyw do Byliśmy łgarzami, znaczy ja nie czytałam tej, tej, tamtej książki jak coś, więc, ale słyszałam, jest film, nie obejrzałam jeszcze do końca, znaczy serial, ale dobra. Mamy tutaj główną bohaterkę Matyldę, Matilda, jakby nikt nie, nie mógł napisać Matylda, no ale dobra. I ona się dowiaduje, że jej ojcem jest jakiś malarz, postanawia się z nim skontaktować i umawiają się, że ona po prostu przyjedzie do niego na jakąś wyspę na wakacje. Jak trafia na tą wyspę, żeby poznać swojego ojca, okazuje się, że go tam nie ma, tylko jest tam bra- jej brat, jest tam jakaś gwiazda i jest tam jakiś outsider. I w momencie, kiedy tam są i ona cały czas czeka na tego ojca, okazuje się, że odkrywają tajemnice, które nie do końca są takie fajne. I no, że tak powiem, czasami zdarza się, że muszą myśleć o swoim przetrwaniu, nie, a nie o wakacjach. Czyli wydaje mi się, że podobny motyw do poprzednich książek, ale Mnie zawsze to ciekawi i właśnie wysłali mi nową Elle Kennedy. Bardzo się z tego cieszę. Następna pozycja to nowość od pani Kingfisher, czyli Co żerują nocą. Ja, słuchajcie, kupiłam tę pozycję na targach, jak widzicie ją mam. Nie czytam jeszcze pierwszej części, ale o Kingfisher tyle słyszałam, że muszę ją po prostu kiedyś przeczytać. Ogólnie nie czytałam żadnej książki, rozumiecie to? Żadnej. Wstyd. Teraz będę czytała Wypieki defensywne. Razem z akcją czytam z Book Besties. Kolejna książka to Jutro już było od Marty Bijan. Powiem Wam, że widziałam ją na targach. Jestem zdziwiona, jak cienka jest ta pozycja, bo ona ma może dwieście stron. Mamy tutaj grupę przyjaciół, którzy po prostu w ostatnim dniu świata, ponieważ i wszyscy mówią, że po prostu świat się kończy, jest ostatni dzień życia i oni postanawiają iść do wesołego miasteczka i robić to, na co nigdy się nie odważyli, czyli śmieją się z tego, czego nie powinni, piją pewnie, e, kradną i tak dalej i tak dalej, e, łamią wszystkie zasady, jakie są możliwe, ale okazuje się, że tutaj mamy jeszcze jakąś mroczną prawdę, od której nie można uciec. Jestem ciekawa, trochę jestem zawiedziona tym, że ta książka jest taka cienka. Ja wiem, że Marta Bijan teraz ma bardzo dużo do roboty, no ale pytanie, czy nie mogła trochę tego wydłużyć. Zobaczymy, to zależy od tego, czy ta książka jest fajna i dobra. Też już ją zamówiłam i na nią czekam. A następna pozycja jest od Jakuba Rutki i nosi tytuł Tarocista, czyli jest to kryminał, który jest związany, tak jak sam tytuł wskazuje, z kartami tarota. Mamy tutaj po prostu zabójstwo, w którym w zszytych ustach znajduje się karta tarota, a nasz główny bohater musi odgadnąć, co się wydarzyło, kto jest zabójcą, a ten ca-, ta cała zbrodnia przyjmuje coraz bardziej morderczy klimat. Powiem Wam, że ja uwielbiam motyw tarota. Ostatnio czytałam Nie chcesz wiedzieć, tam czegoś brakowało, dałam jej tej książce trzy gwiazdki, ale Jakub Rutka ostatnio słyszałam, że jest genialny, więc zobaczymy. Następna książka. Sekret rodziny Monet, tom drugi. Słuchajcie, ja czytałam tę książkę. Uważam, że Weronika Marczak maltretuje swoich czytelników, takich zakończeń się nie robi. Ja nie wiem, jak ja wytrzymam do kolejnej części, naprawdę, to jest straszne, bardzo mi się podobała. Dałam jej cztery gwiazdki, zastanawiam się, czy nie dać więcej, bo myślę o niej. Jak wiecie, ja bardzo lubię rodzinę Monet, to jest moje guilty pleasure, bardzo dobrze się przy niej bawię, bardzo dobrze traktuję ją jako swoją rozrywkę. Te części są jeszcze fajne. Fajne jest to, że Vincent w końcu tutaj nie do końca wygrywa, że okazuje się, że każdy z braci ma jakąś swoją taką mur, który można przebić i mamy tutaj o tym Vincencie trochę więcej. Jeżeli się zastanawiacie, czy chcecie czytać tę w ogóle serię, to polecam. Ogólnie, co jest ważne, to to, żeby nie czytać Sekretu Rodziny Monet bez serca rodziny Monet, bo nie będziecie, nie będziecie wiedzieli, o co chodzi, a jestem tak ciekawa, czy to, co mi się wydaje, wydarzy się w trzecim tomie. Sobie nie zdajecie sprawy. Mam nadzieję, to jest moje marzenie, żeby ta książka wyszła w tym roku, choć wątpię, znaczy w przyszłym, bo w tym na pewno już nie będzie, w przyszłym, ale wątpię, bo naprawdę to, jak się ona zakończyła, To jest coś strasznego. Jeszcze nigdy Weronika Marczak nie zrobiła takiego zakończenia. Zawsze było coś wyjaśnione, a tutaj mamy po prostu ucięte wydarzenie i dowiecie się w przyszłej części. No po prostu masakra. Tak jak, nie wiem, jakiś, wiecie, jakiś, jakiś sabotażyście albo w mafii nagle po prostu nie wiesz, to odpadnie, musisz czekać na kolejny odcinek, tylko że ten odcinek będzie za kilka dni, a ta książka może będzie za rok kontynuacja. Masakra. E, dobra, następne książki, które mają swoją premierę, to Wyzwolona Moc od Frey Marsk. E, słuchajcie, to jest ta część, trzecia część cudownego, cudownej światłości, cudownego światła. Czekam, zamówiłam, czekam. Kolejna pozycja to Szczodry Elżbiety Cherezińskiej, czyli druga część Śmiałego. Również bardzo czekam, mam Śmiałego, czekam na kolejnego, kolejnej książki. Następnie mamy trzecią część Krwi, która nas dzieli i ta część będzie miała tytuł Popiół, który z nas zostanie. Ma piękną okładkę, tutaj gdzieś macie zdjęcie. Naprawdę robi wrażenie. I następnie mamy książkę z Winidi, na którą ja również bardzo mocno czekam, czyli Róża w niewoli. Ta książka naprawdę brzmi świetnie. Trochę mi przypomina Alchemist, ponieważ tutaj zło zwycięża i mogło się zdawać głupie, ale mi te motywy się strasznie podobają. Ja wcześniej chyba nie czytałam takich książek, słuchajcie. Pewnie, wiecie, no nie przeczytałam wszystkich książek na świecie, ale ten motyw bardzo mi się podoba. Moim zdaniem daje bardzo dużo możliwości na jakieś innowacyjne rozwiązania autorom. Tutaj mamy właśnie Brion Rosewood, która jest naszą główną bohaterką, która zostaje pojmana i która jest siostrą, siostrą po prostu dziedzica, który z tego co wiem chyba zginął, tak zginął. I z tego powodu jej umysł zostaje wystawiony na aukcję, a z tego, że jest właśnie rodziną osoby, która miała być dziedzicem tych dobrych, zostaje sprzedana za najwyższą kwotę do mężczyzny, który jest dziedzicem również bardzo wysoko postawionej rodziny. No i mimo tego, że niby jest mrocznie, zawsze jest jakaś iskierka, że będzie lepiej. No zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa, też już ją zamówię. Nie, jeszcze nie zamówiłam, ale zamówię. Mamy również kolejny tom Księgi Nocy od Holly Black, czyli Księga Cieni. Ja słyszałam też już o tej książce. I jeszcze mamy oczywiście jedną rozpoczęcie serii, która jest w ogóle powiązana z inną serią, również od Winidi, czyli Tahery Mafii i Obserwuj mnie tom pierwszy. Ja nie będę mówiła Wam nic o tej książce. Wiem, że to jest niby nowa seria, ale jest powiązana z Dotykiem Julii i tu są bardzo duże spoilery. Sylwia czytała tę książkę i jest, mówi, że jest świetna.
Ja tylko powiem, że ja wolałabym, żeby było wydane czwarty tom Utkanego Królestwa, ponieważ nie mogę się go doczekać. Ale wiem, że dużo osób z Was czeka na tę pozycję i naprawdę, jeżeli się zastanawiacie, czy czytać tę serię, to słyszałam, że warto, bo naprawdę jest ponoć bardzo, bardzo dobra. Powiem Wam tak, jeszcze o jednej książce Wam powiedzieć, zapomniałam powiedzieć, znaczy po prostu dzisiaj, czy tam parę dni temu była informacja, że ta książka się ukaże, która również ma premierę jedenastego listopada. To jest nowa książka Remigiusza Mroza o tytule Węzeł Czasu i tak mnie ciekawi, ja chyba ją kupię, słuchajcie, dawno nie czytałam Mroza, ale mnie tak ciekawi. Ona trochę podchodzi pod Parabellum. Mamy tutaj informację o dziewczynie, która nagle budzi się w lesie, gdzie w ogóle już trochę jest zimniej, a jej ostatnie wspomnienia są w la- latem dwa tysiące dwudziestego piątego roku, gdzie było mega gorąco. Ma na sobie jakieś dziwne ciuchy, które przypominają styl em, ogólnie międzywojenny, czy tam przedwojenny, dwudziestolecia międzywojennego, przepraszam. I nagle zamiast koło swojego domu w Opolu znajduje się w ogóle w Oplen, Oplen, tak, Oplen i, i nagle do lasu przychodzi dwóch mężczyzn, którzy rozmawiają do niej po niemiecku. Okazuje się, że e, właśnie musi się ona odnaleźć w Rzeszy Niemieckiej, poznaje jakiegoś oficera i ten oficer jest dla niej zarówno, tak jak tu jest napisane, przekleństwem, jak i błogosławieństwem. Słuchajcie, muszę to przeczytać chyba. To mi tak idzie Parabellum, a ja bardzo lubię Parabellum Mroza. Naprawdę dobrze to brzmi, bo no tutaj mamy coś na pewno z fantasy, a chciała, jeszcze nie czytałam tej wersji Remigiusza Mroza. Wiem, że parę książek napisał z takimi motywami, ale ja takich nie przeczytałam, więc mi kusi. I zobaczymy. Zobaczymy, za, podejrzewam, że za tydzień sobie zamówię parę książek, zobaczymy, czy ta pozycja się tam znajdzie, ale myślę o niej, a jak ja myślę, to już znaczy, że mnie coś ciekawi. Dobra, to było na tyle, jeżeli chodzi o premiery listopadowe, przedostatnie premiery w tym roku. Mam nadzieję, że Wam się podobały. Dajcie znać, jak, o jakich premierach zapomniałam, ponieważ oczywiście jest ich dużo, a ja wybieram te, które moim zdaniem są najciekawsze i te, które moim zdaniem Was mogą jak najbardziej zaciekawić. Życzę Wam miłego tygodnia, miłego dnia, miłego weekendu. Trzymajcie się, buziaczki, pa pa!